Halo, halo, YouTube, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bodzio, to jest kolejny odcinek z gry Splinter Cell Blacklist. Jesteśmy otoczeni przez masę wrogów, musimy sobie jakoś z tym poradzić. Ale damy radę, bo jesteśmy w końcu Samym Fisherem. I zrobimy to po cichu. Da! Też potrafię po cichu. Nie tylko biec na pałę i zabijać. Kurde, nie mogę tego zniszczyć. Zobaczmy, gdzie oni są. E, zmieńmy sobie ten. Nie to, tylko z X-em. Tu idzie jeden, dobra. Czyli zdejmiemy go. No! Ja pierdzielę, myślałem, że mnie zobaczy. Niszczymy tutaj wszystkie lampy, po kolei. Zdechł? Kurde, już mnie zobaczyli. Co to za lipa jest? Trafiłem, trafiłem, o, przez słup. Schwytaj, schwytaj! Hands up! Motherfucker!
This is
Dobra, dobra, piesku, piesku, no czekaj, czekaj, czekaj. Na ciebie przyjdę też kolej. Schwytałem tego. Kurde, znowu nie, nie, no znowu jak jeden jakiś Rambo, jeden pierdolony. <laughs>
There's hostiles between you and the van. Looks like they're wearing heavy combat armor.
Thanks for the warning.
Dobra, to jest światło dzienne, czy co to jest? Nie, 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 dobra. Uciekam, uciekam, uciekam. Trzeba się wycofać. Tam z tyłu jeszcze mnie biorą, świetnie. Na pewno jak biegnę po wodzie, to jestem cichszy. To ma sens. Gdzie jesteś tam? Gdzie tam stoisz tutaj, no? Mam, pom mam pomysł. Dobra, ten, tędy i już do góry. Hops, omijamy go. Eksploracja, dobra. Um, tędy przejdę, przejdę, przejdę. On już nie wie, gdzie jestem, się pogubił. A ja tutaj wyjdę sobie spokojnie. Wyjdę sobie spokojnie. Zostawię tutaj dymnego granata, żeby mnie nie widział. A jeszcze tutaj zniszczymy to, lampę. Dajemy tam dymny.
Idziemy tutaj. Dobra, głowa jest. Weszło. Spadł ładnie. I chyba się udało. Uff.
Hit it.
U A V shows a dozen plus vehicles racing to your position.
Ile tuzin? To trochę dużo jak dla mnie.
Another wave of enemy vehicles closing on you.
Uh, can you find a way around them?
The only way out is through them.
What do you mean?
No, co masz na myśli?
Bring in the drone lower.
Radar will pick it up.
That's the least of our problems. A G M missiles online.
Negative. Repeat negative. They'll trace it back to the U S. Grim!
No, ale to oczywiście zrobiła to.
Weapons on on the U A V.
Grim, I hope you know what you're doing.
Kurde, nic.
Enemy vehicle is out. Vehicle is down.
Dobra, jest. Dobrze. Gdzie oni jeszcze są? Nie mogę ich obkręcić.
Hostiles eliminated.
Zmieniłem broń na jakąś inną.
Another S U V down.
Strzał z działka. Zmień broń. Coś, coś zmieniłem, coś zmieniłem.
Enemy vehicle is out. Hostiles eliminated.
We're getting noticed.
O, to działko jest lepsze.
I are great with Farsi, but Iranian military bands are lightening up.
trzydzieści trzy milimetry, czy trzydzieści milimetrów.
Won't be long till their air defenses are deployed.
To jest broń, dobra. Dobrze, oni są tylko z tyłu. O kurde, ile mi stalów. Trochę dużo. Chyba wjeżdżamy na jakąś autostradę. Szkoda, że to działko może się przegrzać.
Vehicle is down.
No, na taką większą ilość stalów myślę, że przydałoby się chyba rakiety.
Hostiles eliminated.
To jest wolniejsze i mam mniejszą kontrolę nad nimi.
Hostiles eliminated.
Ostatni cel, ostatni cel.
Vehicle is down. Pursuit vehicles are jammed up. You're clear. I'll see you back on the plane.
Uff. Udało się, świetnie. Zobaczmy. W tej misji myślę, że byłem bardziej duchem. No, aż piętnastu. Dyskretne obezwładnienie. Ile? Tylko osiem. Bez przesady, myślałem, że poszło mi lepiej. No ale wydajność jaka wysoka, no. Już tutaj. Wow, sto tysięcy, jak dostanę dwadzieścia pięć jeszcze zniszczę świateł, dostanę sto tysięcy. Dobra, pomiń to.
Our payment is due.
Tak, tak. Dawaj dalej.
I know that an unauthorized drone strike was...
There was no drone strike. There was a very unfortunate drone malfunction.
Of course.
There is a reason you're on that plane. I need you to be my eyes and ears on this mission.
I am, Madam President.
Not if I can't trust you.
Come on. You couldn't have been expecting a thank you.
You would have done the same thing in my position.
Gambled with the war to save your life?
I did what I did for the sake of the mission.
Guess the president's not the only one with a good cover story.
The data we found clears Iran of any involvement with the Blacklist.
That's not my point.
I know your point. You think I made a bad call, just like Briggs did in London, right? The decisions we're forced to make are not always black and white, Sam.
They just can't be personal.
Really? Then lead by example. We both know damn well you'd risk everything if Vic's life had been on the line.
Serio?
Vic has nothing to do with this.
He's the only reason you're on this plane. The only thing you value more than the job? The team.
Czy ja wiem?
Thank you.
No, myślę, że to wystarczy.
You want to thank me, talk to Briggs. We need him if we're gonna pull through this one.
Hey, guys, that tracker on the chemical weapon? It's almost on U S soil.
Robi się grubo, robi się grubo już. H Q Wydziału Specjalnego ukończono. Transport! Dobra. Za dwie godziny atak! Trzeba się przygotować, zadzwonić do córki, może to będzie nasza ostatnia rozmowa, chociaż nie wydaje mi się.
Hello? Dad?
Hey, I just wanted to call, see how you were.
I don't know. Scared? The blacklist thing's ticking down, so people are going nuts. Everybody's hiding in their basements.
Well, there are worse places to be right now.
Are we going to war with Iran, Dad? Because that's what everybody's saying.
Well, it kinda depends on the president, how fast she reads what Grim sent her.
Did you guys? No, I'm not gonna ask.
Good.
Oh, before I forget, Uncle Vic sends his best.
He's awake? You talked to him?
For like five minutes before they put him under again. He's... he's in a lot of pain. But he said to tell you that he'd be back. And that you owe him a beer.
Yeah, that sounds like Vic. That's good to hear. But hey, sweetheart, I need you to do me a favor, okay? Stay home tomorrow.
I... I will.
Good.
Dad, I...
I wish I could tell you, but I can't. But do this for me, please.
Dobra, idealnie, już, kurde, już jest za dwie godziny atak, atak jest. Wchodzimy do misji.
Sam, let me know.
Dobra, e, ulepszmy to.
Heard a gas leak caused a huge explosion in downtown.
Tak, tak, tak. Ulepsz samolot. trzysta tysięcy? Really? Dobra, ulepszmy to. Um, To nie możemy. Szpital. Mhm. Poziom tu. Dobra, idziemy do sklepu. Czy do sklepu, no zbroimy się do kolejnej misji. Świetnie nam poszło. Mamy jeszcze dużo pieniędzy. Kupimy sobie chyba jakiś nowy pistolet. Dobra, idziemy do interfejsu. Co tu mamy? E, transport. Wchodzimy, transport. E, udaremnij atak czarnej listy, podczas którego w filadelfijskim metrze ma być użyty gaz bojowy. Brzmi bardzo interesująco. Sprawdźmy, jak to się
Do you have any updates, Ollie?
The tracker's still moving south on the I ninety-five.
będzie działo.
I pulled stills from the surveillance cameras along the route.
Get those to Charlie. Anything changes, tell me.
Weren't we gonna drop you in New York?
Things change.
We pulled a partial license plate. Start digging.
On it.
The tracker on the chemical weapon is just outside Philadelphia.
We should have never let that shipment get stateside. What if we can't stop it in time?
We're not gonna stop this attack. We're gonna stop all the attacks.
I've been monitoring D C S interrogations coming out of Chicago. Sadiq has a trusted inner circle of commanders.
D C S thinks they're responsible for coordinating the Blacklist attacks. We can take a commander alive.
We could uncover plans for all of Blacklist.
Picked a hell of a time to double down.
The van they're in is rented, along with five others using the same bogus credit card number. The tracker! It's slowing. It's on East Oregon, turning down South Columbus to...
City train yard.
Pull the security cam feeds.
The other engineer vehicles are already there. The bombs could be armed.
Dobra, zaczynam misję.
Land the plane.
Philly International gave us the all-clear to set up on their turf.
Flight deck. Complete final approach and...
Any specs on that device we found in London?
Standing by. I've confirmed a simple disarming procedure.
Good. Charlie, I'm gonna need something to jam the radio in the area. We can't risk remote detonation.
You bet.
Briggs, you're with me on the ground. We move now.
Hoorah!
Ua, ua, ua! Yes!
Popping smoke is optimal when you've got a lot of targets, a lot of hostiles, and a lot of open ground to cover.
Dobra, granat dymny mam. Okej, dobra, e, sprawdźmy nowe bronie, pistolet. Au. No co? Takie gówno mi proponujecie? Aha, blokować tą broń. Zablokowane, dobra. A tu mamy chyba wszystko ulepszone, dobra. Sprawdźmy broń dodatkową. To jest strzelba. Snajperski karabinek. Bez tłumika.
To słabe, słabe, jakiś tutaj... Jakaś kupa, trzeba rozbudować. Strzelba też lipna. Karabinek snajperski na dziesięć tych. Tłumikiem nie, nie, nie. Tamten tłumik. Słaba siła ognia. A K S siedemdziesiąt cztery U. Kurde, nie wiem. Dobra, i tak dużo tylko pistoletów w sumie broń dodatkowa. A to jest to? E, kusza. To możemy ulepszyć, wabik. Nie, dobra, olewam to i tak tego nie będę używał. Strój operacyjny, o. To już bardziej. Tak, dyskrecja, kupuj wyposaż. trzydzieści osiem tysięcy. No lipnie, lipnie, lipnie. Pancerzenie, dyskrecja, zmniejsza się oświetlenie. Granatowy. Mm. W sumie... E, nieważne. Eee, spodnie, spodnie, spodnie. Jest mało pieniędzy. Rękawice. Szpiegowskie. Operowanie bronią. Czemu by nie? Kupi wyposaż. Operacyjne, lepsze operowanie bronią. Dobra, to może w kolejności późniejszej. Wstecz, wstecz. Rozpocznij, rozpocznij misję. Transport Philadelphia, U S A. siedemnastu wrogów jeszcze bezwładni. Dobra. Cześć, będzie grubo. Czy to ja steruję tym?
Isolate the hostiles in the back of the lead van.
Take them out before they trigger that bomb.
Ready.
In position.
Good visual. Driver's marked.
Copy. Three, two, one.
Och. Synchronizacja. No.
Sam, get to that first bomb before it detonates.
Jest jakiś czas? Jest,
Engaging targets.
jest jakiś czas, czy nie ma? Dobra. Jazda, jazda, jazda. Idziemy, idziemy. Otwarty teren. Dobra, cicho tutaj mi.
Tango down.
A, tutaj.
Another one down.
Kurde, no ten nie padł. Jebaniec w hełmie. Chowaj się, chowaj. Kurde, mogę użyć tego, tej eliminacji. Nie sądziłem, że ten w hełmie będzie taki opancerzony, że... Na szczęście mam tutaj wsparcie naszego zespołu. Dobra. Walić to po cichu.
Hostile down.
Dobra, jestem, otwieraj to. Kurde! Mm, Dobra, idę do ciebie. Idę do ciebie z bliska, nie będę tutaj się bawił. Dobra, zdech.
Area's clear, Sam. Coming down to meet you at the van.
Grim, disabling the first bomb now.
Dajcie mi to zrobić, ja chcę, ja chcę, ja chcę. Przetnij czerwony.
Cool. Signal is good.
We have the positions of three other devices, Sam. One in the tunnel near you, one in the maintenance yard, a third in the roundhouse.
We got a ticking clock. That's too much ground to cover. We need to split up.
Sending their locations to your OPSAT.
Starting to sound like Grim.
No mówiłem.
Grim, you got a line on the leader?
I sent our best guess to your OPSAT. Based on servant analysis, he's the engineer's point man on this attack.
Let's go ask him. Break a leg, Briggs. Fisher out.
What the hell did I just get myself into?
Co, nie poradzisz sobie sam? Przy dupasie?
Briggs, hurry. You need to stop that bomb before they move it.
Copy that.
Co?
Find the van, you find the nerve gas.
Ja nie chcę być nim.
You shut this thing down.
Dlaczego ja muszę być nim?
Jesus! Keep sneaking up on a guy planting explosives and we're all gonna be killed.
Funny, but you want to answer my question?
I'm done. Nobody gets in here.
Z pierwszej osoby jeszcze widok.
Without getting turned into a thin red Good work.
Pięknie. Ja pierdzielę, to jest głupota. Dobra, co tu mam zrobić?
Are you having any luck with comms? Negative. Can't raise anyone. I don't like this. It's a nasty coincidence.
No i dupa, dupa, dupa! Kurde, no z...
Another one down.
Powinienem inaczej. No nie, nie podoba mi się ten widok, ja pierdzielę.
Oh, come on.
Tak, w ziemię go. <laughs> Gdzie coś gdzie on zniknął? Dobra, koniec tutaj. Skoro jestem już w takim trybie, to jedziemy na Rambo. Pruję w niego jak do kaczuszki. Pierwszoosobowy F P S-ik. Nie ma sprawy, nie ma sprawy. Jedziemy tu ich jak na polowaniu. Szturmowiec z pełną klasą. Nie jakiś tam pitu-pitu w cieniu.
Elevator starting up. More Headed this way. That's the last one.
Pięknie. Z...
Need to take care of the bomb.
No co, już wszyscy? Jakiś jeszcze tutaj cwaniak?
Grim. I've reached the bomb. Grim.
Briggs, hey, I got the full bomb schematic here from the shot Sam took of it in London. It's using an aerosol dispersal system. Now, I think that's how he got poisoned. It should be fine. All you gotta do is slide the casing open, slowly.
No, no, I, I need Grim on the line now.
And well, she's busy with Sam tracking the leader. Look, you think working with you is some kind of treat for me? Suck it up, Briggs.
Just send the details to my OPSAT, Charlie.
Sam to muszę zrobić? Mam nadzieję, że tak. No i co, nie poradzisz sobie sam, nie? Bez dowództwa sama. I tak zaraz pierdyknie, tak czuję.
Device is offline.
Reach the next location.
A jednak nie. Jednak nie było twistu.
Sam, engineers are priming the bomb on the other side of that viaduct. You've got to move.
Jest w końcu sam.
I'm on it.
Jak ja miał grać z pierwszej osoby, to...
Hey, Sam, S M I's guessing the area around the bomb is mined.
O, X.
All the enemy patrols are ground level, Sam. I'm not seeing any eyes on top of the trains.
No, to są jakieś miny, tak? E, to chyba nie było zbyt ciche, takimo. No i kurde! I cały misterny plan poszedł się pieprzyć. Bez sensu, jakiś w ogóle atak z dupy. Likwidacja, no i kurde, no i <laughs> chciałem tak po cichu, no tutaj się nie da, nie umiem tak grać w tę grę.
Wait.
Co ja na, na to poradzę, że nie umiem. Nie moja wina. Aj, kurde. To za opancerzony jakiś tutaj. Komando foki i te sprawy. Tak jestem od ciebie lepszy. Jest jakiś snajper. Kurde! I tu ich jest. Dawaj Q. Dawaj smoka tutaj. Gleba, gleba już tutaj. No kurde, strzelam. Pimpem go po tych kolanach, on nic nie czuje, no. Dobra, koniec tego. Koniec tego dobrego.
No, chodź tutaj! Śmieciu głupi! Aj, psz, kurde, liptonowo! Ten ma jakiś hełm robotnika i... Mogę go dojechać przez to. Won, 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 won! Dawaj tutaj. Widzę go. Trafię? Wow! Ale skill! Idealnie. Dobrze to się nagrało, bo nikt by nie uwierzył, że tak trafiłem. A tak z góry, bydlaku, bury. Donna Burka bierze ci tutaj chujka. Aj! A tak z powietrza zawsze mocniejszym. No, idealnie to wyszło. Boom! Wszystko wybucha. Się sypie. Dobra, idziemy. Do centrum dowodzenia wyłażam z buta. No i jak ci się to podobało? Ja tutaj tylko chyba ja tego zabiłem, tak mi się wydaje przynajmniej. No, mogłem to jakoś jeszcze niby inaczej pewnie rozwiązać. Dobra, jestem. No, chyba już czysto jest. Nic nie widzę na radarze po lewej. Dobra, mogę...
It's empty. The bomb's already been loaded onto the train.
A jednak jest.
Common contingency plan is in effect. We want frequent face-to-face check-ins.
Understood. Anything else?
Keep trying to raise someone. I want to know as soon as this blackout clears.
Will do.
Then as you were.
Mhm. Co je? Kurde, ja pierdzielę, się dałem... Ale się dałem zrobić na minę. Ja pierdzielę, zapomniałem o tym zupełnie. A oni chyba też zapomnieli. Chyba, że to był ten, chyba, że to był granat. Granat dymny. Raz. Dwa. Kurde. Dobra, jest, poszło. No ty. Słodziaku. A, bliski kontakt, lubimy to. O, dymny, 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 dymny. Nic nie widzę, nic nie widzę. Dobra, jest blisko. Kurde. Mam nadzieję, że przeżyłem. Jeszcze mnie klepią. Nie bije się leżącego. O, nie, wycz... kurde. Wyczaili mnie tutaj, no nie, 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 nie. No i kurde, od nowa wszystko. Głupota.
Są dwie bomby, dobra.
It's empty. The bomb's already been loaded onto the train.
Face-to-face check-ins. Understood. Anything else? Keep trying to raise someone. I want to know if
Zrobię to po cichu. Po pokażę, że potrafię. Nie wiem, jak to zrobię, ale uda mi się. Wierzę w to mocno. Tak będzie. Tylko tu są jakieś te miny jeszcze chyba, nie? O Jezu, jak byłem blisko. Tu jest czysto. Mhm. Tędy pójdziemy. Ciekawe, jaka ta mina ma zasięg. W sensie, jak blisko muszę do niej podejść. Czy muszę na... Skoro taka mina ten, że muszę na nią stanąć. To nie jest zbliżeniowa, raczej. I guess. Tam jest jeden niewygodny przeciwnik. Przydałoby się go zdjąć. Dobra. Tam jest... Ten za duży jest. Nie widzi mnie, nie widzi mnie. Staram się to w miarę tak cicho zrobić. Jestem niewidoczny. No dawaj, schodź, no schodź, ziomeczku, kurde. Dalej tam stoi. Chodź tutaj. Kurde, kurde, kurde. No i już, już! Raz tylko mi się tutaj... Raz mi tutaj nie wyszło i już od razu. No nie, no i teraz cała tutaj hołota do mnie zleci.
Shutting the device down.
Just like that.
Not my first rodeo, Briggs.
<laughs> Nie ma to jak rozbranie bomby w czasie akcji. Koń wokół mnie krążą. No.
Deactivated.
That was fast. Copy. At the roundhouse.
Visual on the leader.
Negative. Charlie's still triangulating his position.
I'll keep moving. Keep me posted.
The last device is in the roundhouse, Briggs.
Seconds away. Gotta get to the roundhouse before whoever's on the other side of that laser pops my head off.
Jak ja tam niby doszli, skoro... Nie mam dobrego tutaj tego widoku na sytuację.
No już, już się zaczyna. Już się zaczyna tutaj taniec ze śmieciami, dobra. Nie, nie, ewidentnie to nie ma takiej... Nie ma racji bytu, nie ma racji bytu.
Gotta get to the roundhouse before whoever's on the other side of that laser pops my head off.
Dobra, tą czwartą bombę rozbroimy sobie w kolejnym odcinku. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.